Wioska Kuldera w stanie Rajasthan w Indiach to jedno z najbardziej nawiedzonych miejsc na świecie. Mnóstwo ludzi doświadczyło tam paranormalnych rzeczy, których nie da się w żaden sposób wyjaśnić. Około 170 lat temu wioska została całkowicie opuszczona. Wszyscy jej mieszkańcy przenieśli się w inne miejsca. Wierzy się, że wioskę nawiedzają duchy, które nie pozwalają w niej nikomu na dłużej zamieszkać. Gdy wieści o nawiedzonej wiosce rozeszły się na cały kraj, zespół badaczy zjawisk paranormalnych z Delhi postanowił się temu przyjrzeć. Pojechali więc do wioski, aby poznać prawdę. W 2011 roku zespół czterech badaczy dotarł do wioski Kuldara wczesnym popołudniem. Gdy zaczęli swoje badania, początkowo nie natknęli się na żaden znak świadczący o tym, że dzieje się tam coś paranormalnego. Mieli specjalne urządzenia, między innymi do badania zmian w polu elektromagnetycznym wokół nich. Przez długi czas nie mieli żadnego sygnału, jednak gdy zbliżał się wieczór, zaczęli odczuwać coraz większy niepokój. Gdy jeden z badaczy, Alex, poszedł do samochodu po butelkę wody, zauważył na samochodzie ślady dziecięcych dłoni. Wiedział, że w okolicy przecież nie było żadnych dzieci. W tym samym czasie pozostali członkowie zespołu, którzy przeszukiwali ruiny, usłyszeli nagle głośny krzyk kobiet zmierzający w ich kierunku. Gdy spojrzeli na urządzenie, jego wskaźniki zaczęły wariować. Im dźwięk był bliżej, tym więcej sygnałów odbierało. W tym czasie Alex, który wszedł do samochodu po wodę, zobaczył nagle starego mężczyznę wpatrującego się w niego przez szybę auta. Gdy wysiadł, mężczyzny już tam nie było. Wtedy usłyszał krzyk swoich przyjaciół dochodzący z ruin. Alex natychmiast ruszył w ich kierunku, jednak gdy dotarł na miejsce, zobaczył, że wszystko jest w porządku, a jego przyjaciele stoją wokół studni. Robiło się coraz zimniej, a urządzenie wskazywało studnię na źródło sygnału. Gdy zaświecili w jej głąb, wyleciało z niej stado nietoperzy. Alex zebrał w sobie odwagę i zajrzał do studni. Wtedy usłyszał głos dochodzący z jej dna. Wynoście się, wynoście się stąd, musicie opuścić to miejsce. Ponownie wszyscy usłyszeli krzyk kobiet zmierzający w ich kierunku. Nagle coś chwyciło Aleksa za rękę i próbowało wciągnąć go na dół. Gdy Alex spojrzał w dół, był przerażony.
Był tam ten sam przerażający mężczyzna, którego widział przy samochodzie. Przyjaciele Alexa zdołali go uratować. Wtedy wszyscy postanowili natychmiast opuścić to miejsce. To, czego doświadczyli w tej wiosce, było czymś, czego nigdy wcześniej nie widzieli. To nie był zwykły przypadek zagubionego samotnego ducha, tylko stada wściekłych dusz, które nie były zbyt gościnne. Po tym incydencie Alex zachorował na ponad miesiąc, a koszmarne sny z tamtego wydarzenia nawiedzały go przez następne lata.